Cześć, witamy Was w rozdziale szóstym. Ashes to Ashes. No i zobaczymy, jak nam poszło. Poprzedni rozdział był dość długi, nie nagraliśmy całego, ale dość sprawnie nam szło i tak, nie? Tylko po prostu był to długi rozdział. Być może im dalej, tym dłużej, tym dłuższe będą rozdziały. A tu jesteśmy w lesie. Chyba jak jest przyroda taka, to jest lepiej, nie? Jakieś kamienie, strumyki.
Mhm. Ale byśmy w mieście jeszcze.
W mieście byliśmy, tak. No i nadal niebieski i czerwony. Mknie włóczek i włóczka za promykiem. Sekret, sekret i oczywiście musimy to zdobyć, bo przecież może to trzeba jakoś przywiązać, pociągnąć.
Musimy to zdobyć. Okej, dobra. Pierwsze co, dostaniesz tutaj, tak?
Ja tu stanę, a ty podciągnij.
Hopsaj! Dobrze. No i dawaj.
Wciągnąć cię. I huzia na juzia. Coś nas będzie goniło? Nie. Co to jest? Jakiś wielki...
To jest traktor?
No takie jakieś do drewna coś. O, proszę.
O!
Taka jesteś spryciula. A tu spryciula.
O, nie widziałam, że masz. Czekaj, czekaj, czekaj. Ej. Tu jest zasięg.
Ja tu pociągnę z dołu może.
Okej, dobra. To pociągnij. No, dawaj. To zmniejsz sobie ten. Tata, tata!
Ciągnąłem cię? A tak jakby to wykorzystać.
Nie, chodź. Idź na górę, na górę, na górę.
No dobra, idę.
O, to było, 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 było.
Prawie nam się...
Oj.
Nie wiem, czy to jest taki ma być to plan.
Tak.
Wciągam cię. Czy nie?
Okej. Nie, nie, nie!
Ale nas panie wyrzuciło.
Ty jakoś bardziej to ogarniasz.
Skaczaj i teraz ja. I wciągnij mnie. Hops! Dobrze.
Pięknie nam poszło znowu, fantastycznie, fenomenalnie.
Czekaj, ściszę sobie muzykę może.
No ja też trochę ściszę. Świetlik nas goni. Czy nie tyle goni, co wskazuje drogę.
Nie mogą przejść?
Ucieczka!
A! Nie, chyba nie.
Chyba. Nie?
<gasps> Ogień. Ucieczka przed ogniem? Chyba nie.
Poczekamy?
O, patrz, tutaj jest ten.
Ucieczka taka, jakbyśmy mieli uciekać przed ogniem.
Ej, tu jest przecież...
Aha, tu jest to, no.
Chyba ucieczka.
Ale uciekłaś?
Dobra, idziemy.
Tutaj. Jak to się zwija? No, chyba mamy na razie słabe pomysły.
Czekaj. Jakiego?
Bo ty to jakoś tak ciągniesz do siebie.
No. Dobrze. Łap się!
I dobra, i ty już lecisz za mną i ja cię wciągam. To chyba nie był taki sposób, jak miało być. My to po prostu jakimś fuksem.
Czemu?
Ale ważne, że patrz, ogień w tle.
Las się spali.
O kurde. Ty przebiegłeś, a ja w ten? Spaliłem się? Ukryty w trawie był.
Skaczemy! Do góry!
Tak, na górę, na górę, no.
A!
Gonią nas dziadki. Przykro mi.
Malutki.
Smuteczek.
A!
Patrz, jak skaczemy. Normalnie jesteśmy jedno ciało, jeden organizm.
A!
Aha. Inny sposób trzeba wymyślić.
Jak?
Uciekaj! Uciekaj!
Do dziury tu. Pociągnij to i do mnie przybiegnij. Nie? Może ja z tej dziury to pociągnę? To za daleko jest chyba.
Nie, to daleko. Uciekaj już!
Ale ty nie zdążysz. Może ty masz lecieć w drugą stronę, gdzieś tu, wiesz, pod kamienie, tu na przykład.
No właśnie wiem.
O.
<laughs> Walałam się głową i... O, nie ma innego wyjścia.
A nie ciągnij tego, odbij się od drzewa. Taka sytuacja.
To jak to zrobić? O, nie ma innej opcji!
A może jak się połączymy w jednego?
No ale co to da?
Nie wiem. Czasami jest to jakiś pomysł. O. Prawie doleciałaś, nie?
No nie wiem, czy się...
No to coś na takiej zasadzie i hop, a może na końcu jeszcze skok.
No, skakałam.
Skakałaś na końcu?
Skakałam, skakałam. O co to chodzi?
A to się tutaj rozwala, w tym miejscu się rozwala.
No wiem.
A może jeszcze jest kwestia, żeby
Au!
to na przykład od razu ciągnąć.
Uciekaj. O, aha. Po co?
Co nam da slow motion? Nic nam nie da.
Nic, przecież my też wolno idziemy.
Co? No my też wolno będziemy biegli.
Przecież my też wolno.
A może to drugie trzeba złapać, nie to pierwsze. Ty za każdym razem się tak boisz, jakbyś była zaskoczona.
Połącz się teraz ze mną. Zobaczę, co ja tu będę mógł zrobić. A może to połączyć z tym, powiązać jakoś. O, i teraz puścić kółkiem. Wiesz. A możemy to jakoś wciągać?
Tak. O!
Właśnie, właśnie. Koniec poziomu, brawo! Nie? Trampolina.
Hops, hops. Wiązaj po swojej stronie. Wiązaj!
Więcej?
Tak, tak, tak. Dobra? Stój tutaj, nie ruszaj się.
Stoję. Ja cię mogę wciągnąć.
Nie.
A. Co? Żyję. Co tak głęboko tam jest?
To jest ja?
Tu w ogóle nie mogę podskoczyć. Brawo! Yo, yo. Okej. Chciałeś zobaczyć, czy jest sekret?
Mhm.
Mhm. Nie było.
Nie. A!
Ucieczka.
Szybko. Uż! <laughs> Walnęłam w sufit. Czy ty to widziałeś? <laughs> Musisz zobaczyć to na filmie.
Spoko, patrz jak równo biegniemy.
No. Oj!
Co za koleś.
A! Aha, dobra.
Tak miało być?
No, tak.
No, znowu jest taka muzyka, pogoń. Ludzie się stresują. No ja też prawie zginąłem.
Ja na ciebie patrzę.
Kurczę!
Ale to był fuks. Połączmy się.
Nie!
Naprawdę.
Nie!
Do wszystkich, którzy będą w to kiedyś grali. W takich sytuacjach łączcie się, bo pokażę wam. Moja córka idzie. Ona jest to dobra. Teraz się mogę rozłączyć. Ale przechodzisz i biegniesz dalej, a nie się upierasz, że nie. No i szczur za nami pobiegł?
Tak.
Nie stresuj się tak. Zawsze jak jest na czas.
Nie, bo to było takie coś, że tu jest dziura, nie? No i co? Dziura. Po co ci dziura jest w sumie? Dla podpuchy?
Po coś to dziura tu jest.
Hops. Ej!
Stój, stój, stój.
Dobrze, stoję. Nie ma tak!
Tak, to jest tu przewidziane w tej grze po coś. Po to, żeby się nie męczyć.
A ja w ogóle tam nie umiem wejść.
Jak nie umiesz? Umiesz. To połącz się ze mną. Teraz idę ja.
Widzisz? Tam jest
Może ta dziura po coś jest.
taki kamień.
No i pięknie.
Nie.
Tu możemy już we dwójkę biec. Coś nas będzie goniło na bank, nie? Bo las się pali. Zaraz jakiś piekielny ognik będzie nas gonił. A zawsze w takich sytuacjach połączmy się. Oj, to pali chyba. A my jako włóczki. Hopa na górę, łapiesz się. Drzewa. Ała! Córka mnie bije.
Dobrze! Przepraszam.
Wszyscy słyszeli w całym bloku. Ale muszą wiedzieć takie rzeczy.
Hopsa, hopsa. Dobra, ja muszę zdobyć ten sekret.
Mogę się połączyć z tobą?
Nie. Błagam. Nie!
Połączyłem się. Teraz idzie moja córka, która musi zdobyć ten sekret.
Muszę.
Chyba musisz się po prostu puścić w odpowiednim momencie.
No wiem.
Ale mi źle na żołądku, ale mi źle. Musisz na odpowiedniej długości, pięknie, bardzo ładnie. To już tam reszta to pal 6. Nie wiem, czy na dół się nie musisz puścić właśnie. I teraz tu i do góry, tak jest. Brawo. Sterujesz gałką, pięknie, ja się rozłączam, biegniemy razem.
Hops.
Fantastycznie, pełna, tak jest, hop sam.
Hopsaj!
Teraz tu o drzewo. O drzewo. Wpadłem do dziury, wpadłem do dziury, ja!
Tata!
Czy ty też?
Nie, ja byłam... Ja wisiałam.
Ty nie wpadłaś do tego ognia? Dobrze. Ale przeszliśmy ten trudny moment.
Hops i hops.
Tak, pięknie, pięknie, fantastycznie. My jesteśmy jednym zespołem, który tworzy ten zespół. Tą drużynę.
Ha, dobra, to jest parkour.
Co?
Tak, tu, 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 tu.
Stój, stój, stój. Stój, stój, stój. Stój, stój, stój.
Łączymy się tutaj.
Tak, trzeba się łączyć. Ty jesteś dobra z parkura. Teraz idzie moja córka,
Tu, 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 tu.
która na podwórku jest nazywana mistrzynią parkuru.
Tam jest sekret, tam jest sekret.
A ja jestem... A, tam sekret. A ja jestem na podwórku nazywany misiem.
Tam nie było.
Bo mam duży brzuch.
Chyba nie było tam sekreta.
Oj, Boże, Boże.
A, zapisało nam tutaj.
Co, dalej idziemy?
Tak, idziemy.
Przeszłaś tamto?
Tak.
Spaliłem się, za długo stałem na ogniu. Na serio. Połączyłem się. Teraz ty się rozłączyłaś? O ty, babko.
Chodź. Tata, tu mamy się rolować.
Rolować, czyli kręcić na belce.
<laughs>
Mamy się rolować.
Chodź.
Się roluj.
Tak? Idziesz w tą stronę. Skaczesz! Skaczesz!
Skakałem. Nerwy, nerwy. Ja mam więcej opanowania niż moja córka, bo moja córka podskakuje na łóżku, a ja nie podskakuję. Po prostu jak jest opalone drzewo, to trzeba podskoczyć. No ja idę! A ty stoisz. Wszystko na mojej głowie.
No, żeby opanować korę!
Hopaj!
A tu co, że niby?
Tata!
A co tu trzeba było zrobić?
Trzeba było do końca iść tą korą.
Połączyłem się z moją córką, powiem wam w sekrecie, żeby ona to przeszła, bo ona lepiej idzie. Czemu ty mnie rozłączyłaś? Po co mnie rozłączyłaś? Kurde, ja tu mówię w sekrecie, że się połączyłem z tobą, bo ty lepiej idziesz, a ty mnie rozłączyłem.
Chodź. No co ty, tata?
No bo lepiej tak będzie. Nie będziemy tutaj, bo jeden robi błąd i od razu od nowa trzeba wszystko iść.
Nie! Czemu?
To nie jest prosty poziom, proste przejście. A wcale nie jest tak, że coś tam źle robimy. Tu z pieńka do góry skocz na to!
Ale ta mucha, tata.
Muchy się przestraszyłaś?
<laughs>
Ja pierdziu.
Ale tata!
No co?
Równie dobrze mogłam grać sama.
To nie jest żadne przejście na kodach czy coś. Po coś zrobili to, żeby się połączyć we dwóch.
No wiem, ale... A przejdziesz ze mną jakiegoś parkura?
No przejdę, pewnie, że przejdę. To jest niejako parkour. Już tyle parkurów przeszliśmy, no i patrz, rozłączamy się i biegniemy, no, parkura.
Fajnie.
A tu jest jakiś parkour. O kurde. Że co, że do dziury?
Tak, chyba tak.
Nie. Do dziury to się zabijemy.
To równie dobrze teraz możemy do dziury. Chodź.
Aha, do dziury od ściany. Wiesz, po ścianie zjeżdżamy i potem parkour do góry, nie?
O, tak. Dobra. Teraz!
Ha! Mów mi, mistrzu. Tu się dobrze, że się tu nie spaliliśmy. Mamy chyba checkpoint, więc lecimy dalej. O, coś tu się zawali. Jedziemy, zjeżdżamy na tym, czy co? Bo ja nie wiem. Kurczę, pomyliłem się, o co chodziło? Zestresowałem się, a ty nic nie powiedziałaś.
Po prostu idziemy do przodu. Tak? Idziemy do przodu? I skaczesz. Na korę.
Oj, panika, panika jest.
Na drugą korę i tutaj.
Panika była u mnie przez chwilę.
Uważaj. Zjeżdżamy!
A tu jak? Może tam było coś, żeby się złapać czegoś, coś.
Ja wiem. Zjeżdżamy. Zjeżdżamy na korze. Tak, tak, tak.
Ja na drzewie, widzisz? Na drzewie.
Tak, tak, tak.
Kumasz? Dobrze zrobiłem?
Tak, bardzo dobrze.
A, i ta kora to gasi. Uważaj na górę, na głowę. A tu? Trzeba to złapać i pociągnąć do siebie, żeby to urwać? A, taka sytuacja.
Sekret chcesz zdobyć?
To chyba... To, aha, to jest sekret.
A to się jakoś podciągnie do góry? Nie.
Dobra. Jak tutaj to w ogóle? Nie, to nie jest sekret, tata.
Aha, pchaj to. To nie jest sekret, masz rację. Teraz ja cię wciągnę na górę, ale po co? Nie, trzeba tam przeskoczyć.
Idź tam. Tutaj. Nie! Dobra, to ja idę. Tu?
A tu nie trzeba tego powiązać jakoś.
Właśnie... Też się...
Tu można się odbić.
Czekaj.
Okej. Tam na stole masz komórkę. Jedziemy do góry. Ja tu sobie sam poradzę. Kto zawiąże? Trzeba tam na górę wskoczyć. Hopa. Hopa. No chodź, dokończymy to jeszcze ten odcineczek.
Czekaj. Dobra. Ja myślę, że trzeba coś z tym. Ej, daj tutaj, żebym skoczyła na tamto. Hops. O!
O.
Ale o co chodzi z tym?
Czemu tam jest lina w ogóle?
Ej, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Zrób tak, żebym mogła
Wiesz, jak to uderzymy, to wtedy tam to złapiesz.
tam skoczyć. Dobra, czekaj. 3, 4.
Nie wiem, czy to jest sposób.
Dobra.
O, dobrze.
Ale co teraz? A, dobra, już wiem.
Nie, nie.
Nie.
Czemu ja tu mam linę, ja się pytam.
No, bo to jest zawiązane. To jest zawiązane, żebym mogła tam wrócić.
Okej. Dookoła chcesz to przelecieć?
Tak.
Nie wiem, czy tak się da. A tu patrz, z tym można powiązać coś.
Czekaj, wiążę tutaj, ty wiąż tam.
No, ja tutaj wiążę.
Zawiązałaś?
No.
To chyba się tak nie da. Odwiąż tamto.
Kółkiem, tak?
Tak.
No, odwiązałem. Tu dalej nie wiem, gdzie jest to przywiązane. To źle idzie, bo to idzie jakoś chyba pod spodem.
Nie rozumiem.
Weź mnie popchaj na górę jeszcze. Pójdź tamto na górze. Popchaj mnie na górę.
Po co?
Bo ja muszę zrozumieć tą linę. Patrz, tu się przechodzi dołem.
No, ale żebym ja mogła tam wejść, jak ty wejdziesz tam. Bez pomocy nikogo.
Tu, ale tu dołem nie przejdziesz w tą stronę.
No to wejdę tu.
Tu też nie wejdziesz.
Czyli ja muszę tam zostać, tak?
Po coś trzeba wykorzystać ten dół. Dobra, kończymy tu odcinek, bo będziemy tak stać.
Okej.
A my sobie to rozwiążemy. Do zobaczenia w kolejnym.